Myślisz, że kot pije dużo? To, że widzisz kota przy misce z wodą dwa, trzy razy dziennie wcale nie świadczy o tym, że wypija dużo, a nie tyle, ile powinien. Powiem Ci dziś, jak nie ususzyć kota, więc słuchaj do końca. Zróbmy sobie symulację. To są Puszek i Okruszek. Ważą tyle samo, pięć kilo, a ich zapotrzebowanie kaloryczne wynosi dwieście czterdzieści siedem kalorii. Zapotrzebowanie kota na wodę to pięćdziesiąt mililitrów na kilogram masy ciała, więc powinni oni pić dwieście pięćdziesiąt mililitrów dziennie. To jest pełna szklanka. Puszek dostanie suchą karmę o wilgotności dziesięć procent. W ciągu dnia powinien jej spożyć sześćdziesiąt osiem gramów. Ile wody z niej wyciągnie? Niecałe siedem mililitrów. Okruszek dostanie mokrą karmę o wilgotności siedemdziesiąt dziewięć procent. Dzienna dawka to dwieście osiemdziesiąt gramów, a woda przyjęta wraz z karmą to dwieście dwadzieścia jeden mililitrów. I to jest wciąż za mało, powinien jeszcze wypić trzydzieści. Ale w przypadku mokrego pożywienia jest to całkowicie do zrobienia. Niestety w przypadku suchej już nie, więc konsekwencją tego modelu żywienia jest permanentne odwodnienie kota. Chcesz wiedzieć więcej o zdrowym żywieniu? Napisz do mnie. A jeśli twój kot mimo wszystko wypija szklankę wody, to leć z nim do lekarza.